Cześć, witam Was w trzeciej części przeglądu wielkiego mojej bazy, czyli zwiedzania. No i słuchajcie, zacznijmy religijnie, czyli kościołem, który tutaj niestety zasłoniło to drzewko wiśniowe. Kościół wygląda w taki sposób. No fajnie, fajnie, szczególnie od tej strony ten tutaj krzyż i te dzwony. No i oczywiście, no jak się nazywały te szyby? Czekajcie. Witraż? Nie wiem, nie pamiętam, mogę gadać głupoty, wleciało mi to z głowy. Tutaj mamy, też rano to nagrywam. Mamy tutaj, słuchajcie, wielki oczywiście krzyż, ołtarz. Możemy wejść na górę. I tutaj mamy takie, no wiecie, dla chóru tutaj powiedzmy organy, żyrandol, myślę, że według mnie całkiem fajnie. I teraz chodźmy na troszeczkę część żałobną, więc żarty na bok. W poprzedniej części wspominałem o mojej zmarłej kotce, która zmarła 16 grudnia. Żeby jej uwiecznić zapamiętać, zbudowałem w Minecrafcie jej grób. Wiem, że to możecie głupie być według was, ale musiałem taki projekcik upamiętniający w mojej bazie zrobić jej życie, kwiatuszki, serduszko i grób. Jednym z pierwszych projektów dookoła bazy jest również wielki pomnik Rudego, który miał co ciekawe jeszcze żyć. Jest to pies z lat początkowych 2000 lub końcowych 90., czyli bardzo, bardzo, bardzo stary jak na swój wiek. No i 21 maja rano umarł tego roku. No i również mamy tutaj upamiętniający grób. No niestety, no takie rzeczy się zdarzają, ale trzeba po prostu iść z tym dalej. <clears throat> Właściwie żyć z tym dalej. Jest tutaj Vision, baza się bardzo dziwnie prezentuje, o dziwo. A tutaj mamy wielki parkour dookoła bazy, który budowałem. Jest jednym z nowszych projektów też. No tak wygląda. Dookoła, jak widzicie, balony. Tam mogę wam sobie pokazać górę. I tutaj, w zależności od różnej strefy, mamy każdy kolor chmury. Mamy również balony, tęcze i balony też są w kolorze danej strefy. Wielkanocna to oczywiście zieleń dominuje. Tu w sumie nie wiem, czemu dałem szarą chmurę. Ale według mnie i tak pasuje. Tu powinna być w sumie szara chmura. A z niej, jak widzicie, pada śnieg. Przepraszam za te okrzyki gotowe w tle. No ale to nie moja wina, że tak się dzieje. Nie ucieszycie rodzeństwa. Tutaj nad strefą halloweenową mamy chmury burzową z piorunami. No i oczywiście cząsteczki deszczu jako szyby. Myślę, że genialna sprawa. Tutaj natomiast leci sobie taki meteor. Też myślę, że całkiem okej.
Zacznijmy od projektów militarnych. Mamy tutaj helikopter. No taki, mógł być lepszy, ale nie najgorszy. Fajny nawet. Dumny jestem z niego w 150 odcinku. Jeden z w ogóle pierwszy nawet chyba projekt tutaj dookoła bazy, jakim jest mój statek. Powstał jeszcze w czasach, gdy nie było właśnie jeszcze nawet górek, terenów w dziurze, był nawet troszeczkę częściowo stone i jest to okręt wojenny z flagą Polski. Tutaj leci nawet pocisk. Widok. W tej bazie zależało mi, żeby świat fantastyczny i taki średniowieczny przeplatał się ze światem nowoczesnym, science fiction. No to tutaj oczywiście mamy UFA, drugie UFO, najazd kosmitów, a jakieś tutaj helikoptery i czołgi, nawet bombowce, jak widzicie, samoloty wojenne próbują tutaj bronić bazy. No miało być tutaj początkowo wnętrze tych samolotów, ale jakoś nie miałem po prostu siły. No już widzicie, że baza jest bardzo ogromna. Mamy tutaj jeden samolot wojskowy. Nie wiem, jak on się nazywa, po prostu tak go budowałem. Możecie odgadnąć, jaki to jest model. Ten również, ale to jest, bo wzorowałem się na M400. Chyba M400, tak się nazywa ten samolot. W każdym razie najbardziej mi się podoba. Pełen detali, szczególnie ten przód. Tutaj mamy już taki helikopter i nawet schron. Schron, jak widzicie, z takim samolotem. O nie, nie widać. Nie widać. I tu jest oczywiście lotnisko. Szkoda, że to H przysłonił ten helikopter. Zrobimy to no inaczej, ale wyszło jak wyszło. Wracając. Tutaj jeszcze mamy taki samolot wojenny. No i generalnie mi o to chodziło, żeby otaczały tutaj całą bazę. A te w górze helikoptery to jeden w sumie z pierwszych projektów. O. I taki ładny tutaj samolot. Miał mieć wnętrze, ale też jakoś nie wyszło. Co jest tutaj? Wieża zegarowa, w której nic nie ma. Jest po prostu do dekoracji tutaj taki jeden wielki zegar. Jest to też jeden z nowszych projektów. Dookoła tutaj są czołgi. Mam wrażenie, że jakoś jest przyciemniona obrazu. Oby to było tylko moje wrażenie. Tam mamy kolejnego, jak widzicie. No i mniej więcej mi o takie coś chodziło. Z racji, że to jest taki park, no to tych czołgów jest tutaj... Wyglądają inaczej, tak? Niż tutaj mamy takie mniejsze modele, ale jest ich znacznie więcej, musicie zauważyć.
No i myślę, że te czołgi mi wyszły naprawdę świetnie. Naprawdę, naprawdę świetnie. No widzicie, że dookoła nas strzeżą bazy. A żeby było mało, baza jest chroniona, jak widzicie, tutaj się bawiłem w takie pseudo druty kolczaste, czyli mamy tutaj pajęczyny. No myślę, że też fajna sprawa. Tutaj mamy wielką datę dołączenia na YouTube, który też jest jednym z ostatnich projektów. Przy okazji mamy tutaj takie kraty, które się zamykają i umożliwiają przepłynięcie statkowi. Nie zgadniecie, <laughs> przez was pewnie najmniej zauważalny projekt, czyli łódź podwodna. Dokładnie tak, która wygląda w taki ładny sposób. A tutaj mamy ten widok w poprzedniej części, co widzieliście na tą maszynerię. O, pod wodą. I ocencie to. Teraz zrobię szybką prezentację parku. Tutaj nic nie ma, ale jest ścieżka prowadząca wszędzie. Te promienie są z beacona. Szkoda, że one są za krótkie i szybko zanikają, więc tych promieni nie widać. No, wiśnie trzeba było wykorzystać. Według mnie drzewa dżunglowe tutaj świetnie pasują. Tutaj mamy, jak widzicie, pomnik Kilofa. No i widzicie, tutaj mamy taką strefę Jurassic Park. Zapraszam na 222 odcinek, ponieważ tutaj mamy bardzo dużo utworów muzycznych z noteblocków, ale nie będę marnował po prostu czasu, żeby wam tutaj, no żeby dać wam tutaj do posłuchania. W 222 na kanale MikoLiks 222 222 będzie wszystko. Dinozaury, no i tutaj taki szkielet smoka. Legenda głosi, że jak te dwa leciały, to tutaj też był jeden, tylko że umarł. Tutaj fajny mostek, tutaj też taki stateczek. Można też fajnie wykorzystać wiszące znaki, ale ten bardzo ładnie wygląda. Słuchajcie, zależało mi w tej bazie, żeby w każdej części był takie coś, no takie wejście, tak? Złota, powiedzmy jakaś tam korona, od której odchodzi <clears throat> most. No i to jest na środku tej ściany danej strefy i również kolor szkła magicznej ściany, ściany mocy, ma również taki sam kolor co do strefy. I odchodzą sobie takie fajne łuki, żeby wejść na samą górę z takim kluczem żółtym. <gasps> Elytra mi się skończyła! Ja pierdzielę, mogłem się wcześniej zorientować. Dobra, kończymy ten sezon i tak. Mam to w dupie, czy ginę, czy nie ginę. Jestem, słuchajcie, w każdym razie w statku, w moim latającym okręcie, sterowcu w stylu steampunkowym. Chyba mogę to tak nazwać. No i Wnętrze wygląda w taki sposób. Nową elytrę muszę wziąć. A tutaj wszystko wygląda w taki sposób. A sterowiec wygląda w taki sposób. Tutaj na balonie mamy napis. I powiedzmy taka wizja, że ten balon zapewnia mu latanie. M222 sezon trzeci. Ten balonik jest bardzo ciekawy, ponieważ powstał w 26 stycznia tego roku, czyli w rocznicę serii. No i mamy tutaj MSB i tutaj 1 rok. 1 rok. No i ocencie balonik. Według mnie fajny. A wszystko wygląda tak od spodu. Przejdźmy teraz do tej wielkiej wieży, która na pewno wam się od razu rzuca w oczy, gdy rozpoczynam odcinek. Wieża pełna detali i był to tak naprawdę pierwsza budowla w mojej bazie tutaj. Tutaj mamy pod spodem wielki sztuczny endonether. Wchodzimy tędy. I proszę bardzo, z każdej strony mamy drzwi. I takie oto kręte schody. Gdy wchodzimy sobie dalej, dojdziemy do ciekawej rzeczy. Mianowicie, słuchajcie, mamy tutaj schowaną farmę miksturek. Składniki przechodzą dispenserami do statywów alchemicznych. Zrobiłem cięcie, bo zapomniałem tej nazwy. No i to jest taka warzelnia, powiedzmy, mikstur. Wieża nie jest w środku tutaj na górze wypełniona. Szkoda, bo pierwszy bardzo duży projekt wymagający, ale jakoś tak zapomniałem po prostu, żeby jakoś tu coś wypełnić. No w każdym razie nawet tutaj prowadzi takich domków, w którym nawet tutaj nic nie ma. A na samym górze dojdziemy do pomieszczenia z łóżkiem i mamy tutaj dojście do mojej wielkiej, robiącej wrażenie chmury. Wchodzimy w gęstość, wchodzimy, wczuwamy się w klimat. Fuck that shit, nie przewidziałem tego. I dochodzimy do raju, a właściwie do mojego beaconu, który jest w 100% wypełniony z bloków diaksów, czyli mój rekord. To zajęło bardzo, bardzo dużo czasu. Zapraszam na odcinki 160. Żeby nie było, nie? Że ja bujam. Wcale nie, wcale nie. Bardzo ciężka praca. Przy okazji <laughs> ocencie tutaj tą konstrukcję, no robiących według mnie wrażenie mostów. To zajęło bardzo czasu, szczególnie bardzo dużo czasu, szczególnie te tutaj takie detaliki, no dużo było roboty. Zwróćcie uwagę, że nawet tutaj płotki się zmieniają, co w ogóle było bardzo wymagające. Projekt rozpocząłem w lutym, zobaczcie odcinki 190. Proszę Państwa, jesteśmy w wielkim sztucznym netherze. Zobaczcie, że te bloki mieszają się ze stone'em, to jakieś dripstone'y, że to fajnie naprawdę wygląda. Diabełki, efekt mgły i wielka czacha.
Tutaj mamy lewitującą wyspę. Świetnie jako nadanie pustki wykorzystanie tutaj betonu. No i wszystkie prawie, chyba nawet wszystkie netherowe biomy. Przejdźmy do tej czaszki. Ja pierdziel. Bo to jest, słuchajcie, jeden z nowszych projektów. Mamy tutaj taki wir tęczowy, kolorowy wir, otchłanie, jakiś glitch, kolorowe tło, no wiecie, znacie to, jakieś kurde białe schody, wczuwamy się w klimat, idziemy, o co tu chodzi. Zapraszam na odcinek 224, chociaż tam nie miałem Night Vision, więc to było słabo widać, ja miałem tutaj na dupę taką pochodnię. Wczuwamy się w klimat, wczuwamy i dochodzimy do magicznego przejścia. A, tutaj był jeszcze jeden blok. <laughs> W sensie to działa tylko na tej zasadzie, że już jak wejdziemy tu, będziemy zamknięci, bo z tej strony się da otworzyć. I jesteśmy w miejscu, gdzie była część druga. Jeżeli nie oglądaliście, jesteście ciekawi, to koniecznie nadróbcie zaległości. Wjeżdżamy w ten tunel, tajemniczy tunel z torami, którego kopanie zajęło naprawdę dużo czasu i kombinacji. Dojeżdżamy do takiego punktu, kurde. No taki mamy tutaj, jak widzicie, most robiący wrażenie. I docieramy do wielkiej, zautomatyzowanej i magicznej częściowo kopalni, która prezentuje się w taki sposób. Zapraszam na odcinek 226, jeden z najnowszych projektów. Mamy tutaj dźwig wyciągający tutaj zapakowany towar, gigantyczne tory, gigantyczne minecarty. No było tutaj dużo roboty. Kilka dni to budowałem. Takie magiczne zwisające kryształy, jakieś skrzynie, dekoracje. Tutaj mamy coś pseudo-gobliny, czy tam trole jaskiniowe, jak to woli. A tutaj mamy krasnoludki, to ma oznaczać ich brodę. Narzędzia kowalskie. No generalnie o to tutaj chodzi, żeby to tak właśnie wyglądało. Mamy też tutaj, jak widzicie, świdry, świder, co ja mówię. No i tutaj taka część fabuły. Macie tutaj też na krzesło lifehack, powiedzmy, czy tam build hack. No i tutaj też mamy takie złoża, przykładowo dynamitu, fajne wykorzystanie świec. Tak wygląda całość. No to ma bardzo dużo detali. Narzędzia górskie, wykorzystywane w górnictwie. Przy okazji wieża mojego widza, który chciał, żebym ją zbudował, czyli lamka.pl. Serdecznie pozdrawiam. Dostał świąteczny prezent w świąteczny odcinek. No i mamy tutaj takie zbroje, wyjście na balkonik, żeby podziwiać sobie piękno mojej bazy. L jaki lamek. Wstęp tylko do lamka.pl. Dajcie znać, który projekt był najlepszy. Cześć!